Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Ze zbioru liczb jeden, dwa, trzy aż do siedmiu losujemy kolejno dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania liczb, których suma jest podzielna przez trzy. Zobaczmy, czyli jakie są możliwe zdarzenia. Możliwe, że jest tak, że wypadło za pierwszym razem wylosowaliśmy jeden, za drugim razem jeden, za pierwszym razem jeden, za drugim dwa, za pierwszym jeden, za drugim trzy, jeden, cztery, jeden, pięć, jeden, sześć, jeden, siedem, albo dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem i tak dalej. Widzimy, czyli wszystkie, najpierw wypiszę wszystkie możliwe zdarzenia. Już można tutaj zobaczyć, że to będzie siedem takich kolumn i po siedem elementów w każdym wierszu. No to żeby zaoszczędzić czas, to ja na chwilę zatrzymam. Zobaczmy, że mamy, otrzymujemy taką tablicę, czyli siedem kolumn i w każdej kolumnie jest siedem wierszów. I teraz z tej tablicy wybierzmy zdarzenia sprzyjające. A jakie to są zdarzenia sprzyjające? My szukamy takich zdarzeń, których suma jest podzielna przez trzy. Czyli sprawdzamy, może jakimś innym kolorem na zielono. jeden plus jeden, czy jest podzielna przez trzy? Suma jeden plus jeden? No to jest dwa, dwa nie dzieli się przez trzy. jeden plus dwa to jest trzy, to się dzieli przez trzy. Co dalej? jeden plus trzy to jest cztery, nie dzieli się przez trzy. jeden plus cztery to jest pięć, nie dzieli się przez trzy, ale jeden plus pięć to jest sześć, dzieli się przez trzy. dwa plus jeden, trzy dzieli się przez trzy. dwa plus cztery, sześć dzieli się przez trzy. dwa plus siedem, dziewięć dzieli się przez trzy. trzy plus jeden nie, trzy plus dwa nie, trzy plus trzy owszem i trzy plus sześć. Co dalej? cztery, dwa i cztery, pięć się dzieli przez sześć. pięć, jeden, czyli sześć, pięć, cztery, dziewięć i pięć, siedem, dwanaście dzieli się. sześć, jeden nie, sześć, dwa nie, sześć, trzy owszem i sześć, sześć też. siedem, jeden nie, siedem, dwa tak, siedem, trzy, siedem, cztery, siedem, pięć tak. Czyli zobaczmy, na zielono zaznaczyłem wszystkie zdarzenia sprzyjające. Czyli na mocy klasycznego mm, prawdopodobieństwa, a dokładniej na mocy klasycznej definicji prawdopodobieństwa, prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest moc A przez moc omegi, czyli u nas to będzie moc A, czyli liczba zdarzeń sprzyjających. Zdarzeń sprzyjających mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Jest szesnaście zdarzeń sprzyjających, a wszystkich zdarzeń, zobaczmy, jest siedem razy siedem, siedem kolumn po siedem elementów wierszu, czyli czterdzieści dziewięć. To jest szesnaście czterdzieści dziewięć i to jest odpowiedź do zadania.